Właściwości alkoholi. Po pierwsze, alkohole mają odczyn obojętny i nie dysocjują, pomimo iż w cząsteczce posiadają grupę OH, co może być mylące. I odczyn możemy sprawdzić różnymi wskaźnikami, na przykład fenoloftaleiną, oranżem metylowym. Fenoloftaleina wykrywa odczyn zasadowy, oranż odczyn kwaśny, natomiast wygodnie nam tu będzie sprawdzić jednocześnie i kwaśny, i zasadowy. Użyjemy sobie wskaźnika uniwersalnego w postaci papierka i po zanurzeniu widzimy, że papierek nie zmienił zabarwienia, więc odczyn nie jest ani kwaśny, ani zasadowy, czyli obojętny. Gdyby był kwaśny, papierek by tu się zmienił na różowy do czerwony, gdyby był zasadowy, zmieniłby się od zielonego po niebieski. Następnie alkohole ulegają reakcjom spalania zarówno całkowitego, jak i półspalania i niecałkowitego. I weźmy sobie pierwszy z brzegu alkohol, alkohol metylowy. I w wyniku spalania, w reakcji spal znaczy plus tlen, w wyniku spalania tak zwanego całkowitego zawsze powstaje dwutlenek węgla i woda. I jaki byśmy tutaj sobie alkohol nie wzięli, zawsze w spalaniu całkowitym powstaje nam dwutlenek węgla i woda. I teraz sobie tą reakcję uzgodnimy i omówię na pierwszym przykładzie, dlatego że w przypadku alkoholi to uzgadnianie jest delikatnie kłopotliwe. I tu mamy jeden węgiel, jeden węgiel, ale po lewej stronie mamy 4 wodory, 3 i 1, 4, więc dopisujemy tą dwójkę, żeby po tej stronie też było 4. W dwóch wodach jest 4 wodory. Na końcu zawsze uzgadniamy tlen, bo on jest sam i niczego nam nie popsuje. Co my widzimy? Po prawej stronie widzimy 4 tleny. 2 i 2. Jest 4. Więc po lewej też musi być 4 atomy tlenu. Ale należy pamiętać, że tu już jest jeden atom tlenu, więc tu musi być 3. 2 razy ile jest 3? 2 razy 1,5. Więc mamy tutaj półtorej cząsteczki O2. W związku z tym mnożymy obie strony, mnożymy indeksy razy 2, te indeksy wynikające z uzgadniania stron reakcji, czyli mieliśmy jedną cząsteczkę, mamy dwie, mieliśmy półtorej, mamy trzy, mieliśmy jedną, mamy dwie, mieliśmy dwie, jest 4.
I tego typu reakcje, gdzie powstaje dwutlenek węgla i woda w wyniku spalania, nazywamy reakcjami spalania całkowitego. Powiedzieliśmy sobie też, że alkohole ulegają reakcjom półspalania. Reakcja półspalania to jest taka, w której powstaje tlenek węgla i woda, czyli oszczędza tu się tlen na produktach i ona zachodzi przy ograniczonym dostępie tlenu. Tu akurat uzgadnianie jest proste, bo tu mamy 4 atomy wodoru, więc tu dopisujemy dwójkę, żeby tu też były 4 atomy wodoru i w tej sytuacji wszystko reszta nam się zgadza. Jeden węgiel, jeden węgiel, tlenów tu jest 1 i 2 jest 3 i tu też jest 2 i 1 jest 3. I tego typu reakcja to jest reakcja półspalania, czyli jak powstaje tlenek węgla i woda, to mamy półspalanie. Alkohole też ulegają reakcjom spalania niecałkowitego, czyli takim, w wyniku których powstaje węgiel i woda. I tutaj znowu uzgadniamy sobie reakcję. 4 wodory, więc tu dopisujemy dwójkę, jeden węgiel, jeden węgiel, tlenów po stronie prawej jest 2, więc tu też musi być 2. Tu jest 1, więc tu też musi być 1, nie 2. 2 razy pół jest 1. Więc tutaj po lewej stronie jest 2 atomy tlenu i po prawej jest 2. Mnożymy razy 2, żeby zlikwidować tą połówkę, więc tu było 1 jest 2, tu jest pół jest 1, tu było 1 jest 2, tu było 2 jest 4. I tego typu reakcje nazywamy reakcjami spalania niecałkowitego. Czyli jeszcze raz, jeżeli powstaje dwutlenek węgla i woda, jest całkowite spalanie, jeżeli tlenek węgla i woda półspalanie, jeżeli węgiel i woda spalanie niecałkowite. I teraz, jak powiedzieliśmy sobie, no nie tylko metanol się spala. Spalimy sobie teraz na szybciutko etanol, robimy to tak samo, to jest spalanie całkowite, to jest półspalanie, bo powstaje tlenek węgla i woda, i to jest spalanie niecałkowite i uzgodniliśmy sobie te reakcje. Co jeszcze sobie omówimy przy właściwościach alkoholu? Jak zmieniają się właściwości w zależności od długości łańcucha? I na tym wykresie widać, że jak wzrasta ilość węgli w łańcuchu, bo alkohole mają swój szereg homologiczny i coraz bardziej wydłuża im się łańcuch węglowy i im dłuższy łańcuch, tym coraz mniej są cieczami, czyli mamy ciecze od C1 do C11, czyli od jednego węgla do 11 węgli. To są ciecze, no coraz bardziej gęste i oleiste, ale jednak ciecze.
C12 i dłuższe łańcuchy są to już ciała stałe. Wraz ze wzrostem długości łańcucha wzrasta też temperatura wrzenia i wraz ze wzrostem długości łańcucha wzrasta też temperatura topnienia, ale maleje rozpuszczalność. Wzrasta spadek, czyli rozpuszczalność maleje, im jest dłuższy łańcuch. I teraz powiedzieliśmy sobie, że między C1 a C11 są to ciecze, ale te krótsze od C1 do C3 węgli są to ciecze lotne, czyli dobrze odparowujące i bardzo dobrze rozpuszczalne w wodzie. Natomiast między C4 a C11 węgli są to już ciecze oleiste i trudno rozpuszczalne w wodzie. Tak więc, jak widzieliśmy, metanol i etanol, czyli te dwa pierwsze alkohole, są to ciecze bardzo dobrze rozpuszczające się w wodzie i są lotne. Pierwsze trzy nasycone alkohole monohydroksylowe, bo o takich mówimy, czyli z jedną grupą OH, mieszają się z wodą w każdych proporcjach, czyli możemy sobie wziąć wiadro wody, beczkę alkoholu i odwrotnie szklankę alkoholu, beczkę wody. W każdych proporcjach się ze sobą mieszają bardzo łatwo. Wynika to z ich powinowactwa do wody, czyli zdolności tworzenia się wiązań wodorowych. Po co o tym mówię? Bo w oparciu o te fakty można tłumaczyć tak zwane zjawisko kontrakcji, bardzo popularne. I co to jest zjawisko kontrakcji? Jeżeli mamy jakąś objętość wody i jakąś objętość etanolu, alkoholu etylowego, tyle objętości i tyle objętości. Jak sobie polejemy, to na początek tu nam będzie alkohol, tu woda. Jak potrząśniemy, to to nam się zmiesza. I co zauważymy? Że ta objętość jest mniejsza niż suma tych dwóch objętości. Czyli jeżeli V1 to jest objętość wody, V2 to jest objętość alkoholu, a V to jest objętość już po zmieszaniu, to wiemy, że to V, czyli objętość mieszaniny, jest mniejsza niż suma tych dwóch objętości. I to zjawisko nazywa się zjawiskiem kontrakcji. I teraz metanol i etanol są to trucizny, niewątpliwie obydwa alkohole, ale metanol jest bardziej toksyczny dużo i w ogóle nie nadaje się do spożycia, ale ze względu na to, że one są bardzo podobne na oko i na węch i ciężko to odróżnić, więc niesie to za sobą ryzyko zatrucia i trzeba uważać. I teraz sobie omówimy wykrywanie etanolu. Weźmy sobie tutaj etanol I co my tutaj, skoro to jest mało, probóweczka, kapniemy sobie kroplę kwasu siarkowego 6 i dwie krople roztworu dichromianu 6 potasu, który jest intensywnie pomarańczowy. Żeby ta reakcja nam elegancko przebiegła, wkładamy to do gorącej wody i co zauważymy? Zauważymy, że roztwór zmienił zabarwienie z pomarańczowego na zielony. I tu wykryliśmy alkohol etylowy. Jeżeli zmieni się na zielony, to znaczy, że wykryliśmy tutaj etanol. I dichromian 6 potasu ze stężonym kwasem siarkowym 6 jest odczynnikiem wykrywającym etanol wedle tegoż doświadczenia, które tutaj omówiliśmy. I etanol powoduje także denaturację białek. Denaturację, czyli nieodwracalne zniszczenie struktury białek. Białko jest zrujnowane i nie wróci już z powrotem do swojego pierwotnego stanu, czyli zniszczone. Łatwo to zobaczyć na doświadczeniu z białkiem jaja kurzego. Polewamy tu etanolem stężonym na białko jaja kurzego i co my tu widzimy? Tu widzimy, że zbielało totalnie, tak jakbyśmy to białko usmażyli, bo temperatura też powoduje denaturację, czyli zniszczone, nie wróci już z powrotem. Czyli etanol spowodował denaturację białka.